Akurat przejeżdżałem i zobaczyłem piękną kopulację, nie? Przepiękną. No, jedziesz ją. Jedziesz. Dawaj.
Świnio, poczekaj, poczekaj, będziesz tego żałował.
Tak naprawdę to ona mówi do niego: jak kurwo ty zdechniesz, to napiszę klapsydrę tak.
Jak kurwo zdechniesz, to napiszę klapsydrę tak.
Nie no kuźwa, powiem wam szczerze, że kuźwa nie wierzę w to, co widzę. Przecież ten gołąbek przed chwilą ruchał. Szkoda gołąbka. I co? I teraz ta druga mówi do niego: jak kurwo ty zdechniesz, to ci napiszę klapsydrę tak.
Rutkowski Eugeniusz, Łogier, Zmarł.
Gołąb, zmarł. Proszę o wszystkie kurwy, jakie miał na pogrzeb przybycie.
Proszę o wszystkie kurwy, jakie miał na pogrzeb przybycie. I ty, kurwa, twoja mać chciałeś, żeby była zgoda w małżeństwie, to się jebałeś, zaraz jeszcze pół roku nie minęło, to mnie kurwo zdradzałeś.
Kiedyś, kurwa, twoja mać myślałeś, że będzie zgoda w małżeństwie? To ci jebałeś, jeszcze pół roku nie minęło, jak mnie kurwo zdradzałeś. Na Feliksowie me zdradzałeś, na Sobieskiego me zdradzałeś, wszędzie me zdradzałeś.
Na Feliksowie me zdradzałeś, wszędzie me zdradzałeś, gdzie tylko siedzieli.
Jak kurwy syn.
Jak ty się, skurwysynie, nie wstydzisz? Ale to jest pożyczone, będzie oddane. Poczekaj.
Nie uwierzycie, co zobaczyłem. Jak jechałem w tamtą stronę, to widziałem, że gołąbki się ruchały, nie? Jaka piękna miłość kwitnie, aż nagrałem. Wracam, jeden gołąb rozjechany, drugiego nie ma.
Nie został wyruchany.
Tylko ciekawe, czy to ten, który ruchał, czy który z... Aż taki kurde... No jak kurwo ty zdechniesz? Ja pierdzielę. Kurwa nie. To jest za mocne, człowieku. To, co się wydarzyło, jest za mocne. Po prostu to jest za mocne. No nie wiem, no kurwa, ty. Bartosz, co ty myślisz o tym?
No zaruchał na śmierć.
Zaruchał na śmierć.
Taki gwałciciel taki.
Ja pierdzielę, ty. Nie, ale nie, nie. Ja nie wiem, co ja mam myśleć o tym.
Nieposionym.
Nie, nie posionym! Jak matka!
Kurwa, nie posiony, maj! Ja kurwa, ziorka siana, on tu jeździ, no ja pierdolę. Taki rozum jak matka, kurwa mać.
Głupi. No.
Ja pierdzielę, nawet, no nie, ciężko to skomentować. Ruchasz se spokojnie i nagle coś, wydaje ci się, że
I coś ci wydaje wyrok śmierci.
dojeżdżasz do końca, dochodzisz, człowieku, rozjeżdża cię wóz.